Witam was, widzowie, bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Jak pewnie widzieliście wczoraj, e, no to wyzerowaliśmy troszkę konto, tak to mieliśmy tysiaczka, mamy zero, no ale nie sprzedawaliśmy. Na wstępie chciałbym wam powiedzieć, żebyście korzystali sobie z kodu KRAWU, daję wam plus dziesięć procent bonusu i darmowe dwa złote i dziesięć groszy na start. Oraz jest zakładka rozdawanie prezentów, w której e, oczywiście dodamy sobie, damy sobie jakiegoś skinka dla was, tak na razie na spokojnie. E, taka M P, M P siedem za czternaście złotych. E, minimalną kwotę do ładowania damy wam piąteczkę. E, fajny skinek, to was tak właściwie nic nie kosztuje, doładujecie sobie za piątkę, możecie sobie za te pięć złotych pokręcić i dostaniecie, macie przynajmniej szansę na wygranie takiego oto skinka. A nie, przepraszam, minimalną wartość muszę osiem czterdzieści tutaj dodać. Także za osiem czterdzieści musicie minimalnie doładować za osiem czterdzieści, macie wtedy szansę na wygranie skina za trzynaście dziewięćdziesiąt. Także zachęcam e, do wpłat z moim kodem i teraz musimy też sprzedać jakiegoś skinka, żebyśmy mieli coś oczywiście na jakąś e, wpłatę, żebyśmy mogli jakieś sobie nagrać e, skrzyneczki, ale co, no to sprzedamy sobie tego Asimowa, Hyperbestię, Redline'a, Redline'a, co, jeszcze coś sprzedamy, tak? Dobra, to jeszcze e, i to. Mamy z tysiąc pięćdziesiąt. Błagam, żeby tym razem coś już fajnego nam poleciało, bo no chciałbym, żeby był jakiś kozacki materiał dla was, ale to taki naprawdę kozacki, mm, a nie, że o, se pokręcimy tu coś, tu coś i tak dalej. Vaporwave Case. Nie otwieram tej skrzynki jeszcze. Na buście ona będzie droga chyba, co? trzysta trzydzieści trzy złote, okej, nie jest tak tragicznie, jak myślałem. Na Jesterze ona będzie gigantycznie droga, no właśnie. E, buścik, trzysta trzydzieści trzy złote. Odpalimy sobie tą jedną skrzyneczkę, zobaczymy, jakby taki butterfly wsiadł, no to to już byłby naprawdę koniec odcinka. Byłby to ilo, ilu dwuminutowy prawie odcinek i koniec, tak? <laughs> Nie no dobra, lecimy, błagam, jakiś fajny drop z tego, żeby poleciał i poleci nam chociaż ten Noir, nie. Poleci nam gówno, M P dziewięć za sześć dyszek. Gówno jak cholera, sprzedaję to, nawet tego nie zostawiam. E, lecimy dalej, no co, Luxurious Case jakiś za czterysta złotych, no błagam, no tutaj na buście nie będę tego otwierać, no bo nawet nas nie stać. Otwórzmy, no błagam, no niech coś dropnie, niech coś się chociaż na zero poleci. Asimov, taka koska, doleć, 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 ale Asimov też będzie dobry, bo on też będzie coś kosztować. osiemset złotych, no i proszę! No i zajebiście, mamy skina za osiem stówek, także zaczęliśmy już i jest, jesteśmy już na plus tak de facto. Także na razie sobie go zostawimy, jakby nam brakowało, najwyżej sobie wtedy sprzedamy.
Ile nam zostało? trzysta złotych. To teraz bym poleciał w jakąś batelkę. trzysta osiemdziesiąt. Czy będzie mnie stać? Nie będzie mnie stać. Czekajcie, sprzedam sobie coś na szybko. Może jeszcze zdążę do tej batelki dołączyć. Dołączyłem. Okej, dobra. Co tutaj jest? Aha, jeden procent na emeczkę. I tutaj są same takie te, czy nie? dwadzieścia skrzynek aż. I to jest chyba na trybie shared, ale nie jestem pewny niestety. Ale zobaczymy, co nam poleci. Tutaj już poleciała emeczka dla zawodnika jednego za sześć dyszek. Tu kolejna, czyli idziemy równo. Teraz powinien Isamu, potem ja. Tylko ja bym chciał oczywiście tą najdroższą M K, a nie za sześć dyszek. Chociaż chciałbym na razie się wyrównać jakkolwiek z nimi. No i na razie no, nie zapowiada się na to. Zostało jeszcze piętnaście skrzynek, ale jak to jest tak, to jest na trybie shared. Także jeżeli któryś, któryś z nich by dropnął za tysiąc siedemset, no to i tak byłoby już zarąbiście, ale no póki co nie jest fajnie. Kibicujemy tak właściwie teraz wszystkim, żeby komukolwiek coś oczywiście siadło. Siadło mi za, o, najwięcej, za dwieście dwadzieścia pięć złotych, o proszę, więc fajnie. E, niech siada jak najdalej, jak najwięcej tego. Bo na razie tu mamy jakieś głupie naklejki, które są gówno warte. Okej, M K, fajna, ona coś będzie kosztować sto siedemdziesiąt złotych. Okej, ale to dalej nie jest zwrot tej bitwy, bo ona za prawie czterysta jest. dziewięć skrzynek zostało i tutaj są już po trzy procent, jeden procent. Okej, dobra. Czyli trzy, sześć, dziewięć, dwanaście procent ogólnie jest. Nie jest to dużo. Ale no czy coś poleci, jakby tutaj teraz poleciały te dwie, byłoby idealnie, no ale na razie się nie zapowiada, żeby tak było. Oj, no tutaj trochę podciągniemy, ale nie też dużo, za siedem dyszek. Dalej to nie byłbym na zero z tej bitwy. Tutaj kolejną wykieruję, tak właściwie, no widzicie, ja kieruję tą bitwę. Już do czterystu bym miał, a tak to to co jest? Oni co, jakieś gówno robią, a nie? No dajcie, no i samu jakiegoś, nie wiem, właśnie takiego decolation, czy decolation, nie wiem jak to się czyta, możecie mi poprawić w razie czego w komentarzu. Błagam, no jeszcze dwie skrzyneczki, jedna. Ostatnia skrzynka, no dropnij, takie trzy od razu, albo cztery. No i dupa. Po ile się podzielimy? No pewnie mało. sto siedemdziesiąt siedem złotych, no to ja nawet tego nie przyjmuję na wygraną. Sprzedamy sobie tego, odblokujemy sobie, sprzedamy tego Good Knife'a, bo tak to, to ja nie mogę zakończyć odcinka, dopiero pięć minut nagrywamy, a na razie to nie jest jakoś tak ciekawie. Ja bym jeszcze poleciał w jakąś fajną skrzyneczkę, no naj-, wiecie, że ja najbardziej lubię te skrzynki, no ale no nie stać mnie co na nią. <laughs> Royal Case. Za sześć stów widzicie jakie tutaj są, wi-, sami widzicie jakie tutaj są rzeczy do dropnięcia. Tutaj są naprawdę konkretne itemy, które są już konkretnie coś warte oczywiście, ale kurde, czy ja wierzę na jakby taki, taka lorka, taki hole. No błagam, no dawać, no dawać, no proszę, proszę, proszę. Fritz. Nie, nie.
dwieście pięćdziesiąt złotych. Sprzedajemy, lecimy dalej. Dobra. Będziemy sprzedawać i schodzić o tyle, ile mam siana. Jak będę mieć więcej... No dawaj, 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 dawaj. Dobrze, jest! Zajebiście! Kurwa! Dojebanie, za tysiąc złotych jest kurwa kosa. Z czterystu dwudziestu, okej, sprzedamy ją w pizdu, że tak to ujmę, i lecimy wyżej w takim razie. No to mamy tysiąc, to mamy tysiąc pięćdziesiąt? Mamy. To polecimy w takim razie mm, w tą skrzynkę. Zobaczymy, czy teraz spieprzymy tą pasę, czy polecimy do przodu. tysiąc pięćdziesiąt złotych za skrzynkę, to jest w chuj kasy. Ale czy coś dropnie nam fajne? No nie, no wypierdalaj mi z tym, no nie, no kurwa mać, no. No i co to ma być? No kurwa, otwieram te dziesięć procent szans miałem na to gówno, kurwa, no jakby takie rubi. No i po co, no i po co ci to było, Krawu, no i po co ci to było, no anarchia, no co, tutaj coś poleci, no wątpię, żeby coś tutaj poleciało, no Neon Revolution, okej, dobra, jest coś tam fajnie, no ale dalej to nie jest zwrot z tej skrzynki chyba nawet. A nie, dobra, jest to traku, dobra, no to jest fajnie. Sprzedajemy, ile mamy? trzysta siedemdziesiąt, najdroższa skrzynka, jaką możemy. Dopóki nie wyczyścimy salda, widzowie. <laughs> Chyba że coś fajnego poleci, Hyperbestia, ona nie będzie dużo warta raczej. sto sześćdziesiąt osiem, dwieście czterdzieści mamy, otwierzy-, otworzymy sobie tą skrzyneczkę w takim razie. Czy tutaj coś, ten Desert Eagle Ocean Drive coś będzie warty, bo nie wiem. Stówkę, no to dalej jesteśmy na minus i widzicie, schodzimy sobie, taki schodzimy. sto pięć złotych, teraz Frostbite Case. X-Ray, no nie dropnie, dropnie nam jakiś U S P, totalne gówno. Ej, co? O kurwa, żebym się tego nie spodziewał. Dobra, otwieramy ją jeszcze raz. <laughs> No, no dawaj, do, dokręć do tego X-Ray i to będzie mniej warte, prawda? Od tamtego U S P K. Oczywiście, że tak za dwadzieścia siedem złotych. Ja cię pierdzielę, jakie gówno. Na to nas nie stać. Tą skrzynkę polecimy, no proszę, no oddaj coś, bo chcę pokazać, że potrafię, a nie, że jakieś dziadostwo będzie mi dropić. Ile to kosztuje? dwadzieścia siedem, no nie, no co to ma być, no. Czy, czyścimy naprawdę saldo, widzowie, no naprawdę to jest na razie kaplica, co tutaj się kurwa dzieje, bo... Zostawię to bez komentarza. Zadychę. O, no i po-, pokażę wam, widzowie, co możecie zrobić z dyszki oczywiście, jak sobie ładujecie i będziecie mieć... Albo nawet te, patrzcie, doładowujecie to osiem czterdzieści. Macie d-, taką neon case do wyboru, gdzie tam są naprawdę nawet jak są tanie, nawet są bardzo fajne sk-, skinki oczywiście. Nawet taki digiel, który nie wygląda jakoś, e, znaczy, który nie jest bardzo drogi, jest nawet stosunkowo ładny. No oczywiście ja bym wam życzył oczywiście takiej kosy albo Neon Revolution, albo Neon Rivera, Ridera, czegokolwiek stąd, ale no zobaczymy, co mi się uda oczywiście tutaj dropnąć, czy coś ciekawego chociaż mi poleci.
I widzicie, moglibyście dostać takiego U M P czterdzieści pięć, który jest warty dyszkę. Równo dyszkę. Także fajnie. Dobra. Kończymy na tym, y, pięknym materiale odcinek, także dziękuję wam bardzo. Pamiętajcie jeszcze raz o kodzie KRAWU i wtedy macie plus dziesięć procent do depozytu i darmowe dwa złote i dziesięć na start. Także cześć, hej i siemanko!